Jeśli często krytykujesz innych, to jest to prawdopodobnie oznaka, że kiedyś zostałeś ośmieszony albo zostałaś odepchnięta. Nasze ego stara się takim sytuacjom nadać sens, tłumacząc, że jeśli przytrafiło się to nam, to jest to prawdopodobnie dopuszczalne zachowanie. Żeby nie czuć się pokrzywdzonym czy też odepchniętą, zaczęliśmy w innych zauważać ich niedoskonałości i krytykować je. Żeby przerwać takie zachowanie, musimy odwiedzić tą część nas, która została zraniona i wytłumaczyć jej, że to, co się nam przytrafiło, nie było w porządku, ale też nie jest to usprawiedliwieniem, że takie zachowanie jest ok. Świadczy to tylko o tym, że osoba, która nas zraniła, zrobiła to przez pryzmat załagodzenia własnego bólu. Jak myślicie, co może być źródłem tego, że krytykujecie innych? Napiszcie mi w komentarzach.